Krzysiek, wystawiacie kibiców no, na bardzo ciężką próbę.
No, zgadza się, to nie tylko kibiców, ale, ale przede wszystkim samych siebie. E, no, domyślam się, że, że kibice nie są zadowoleni z naszych wyników, ale, ale sami z nich nie jesteśmy, więc, więc no, ciężkie zadanie przed nami.
Jako kibic, co byś powiedział po obejrzeniu takiego meczu jak Chrobry Azoty?
E, no nie ukrywam, że pewnie też bym czuł niesmak. E, no, natomiast po tym meczu padło w szat, w szatni dużo, dużo gdzieś tam cierpkich słów i, i no widać, widać w nas taką sportową złość i mam nadzieję, że to, że to się przełoży już teraz na mecze.
A czego byś jako kibic właśnie oczekiwał od swojej drużyny po meczu z Pogonią Szczecin, tego, który Chrobry zagra w sobotę?
Jako kibic? No przede wszystkim zwycięstwa. No tego, tego ja sobie życzę i mam nadzieję, że, że kibice też tego nam życzą.
Ta sportowa złość, której chyba brakowało jednak w niedzielę w meczu z Puławami, jest, będzie w sobotę w Chrobrym?
Jest na pewno, przez cały tydzień jest. Naprawdę teraz ciężko nad tym pracowaliśmy i, i mam nadzieję, że w końcu w sobotę to pokażemy.
Jak Chrobry musi zagrać poza tym, żeby mieć tą sportową złość, żeby cieszyć się w sobotę z wygranej?
No przede wszystkim musimy być bardziej agresywni w defensywie i wydaje mi się, że to będzie klucz do, do zwycięstwa w tym meczu. Nie ukrywam, że Pogoń, Pogoń też jest z tego znana, także oni też naprawdę mocno grają. Jeśli się przeciwstawimy tym samym, wydaje mi się, że, że wynik będzie niezły.
Zaprosisz kibiców, aby no, na pewno trzymali kciuki, aby oglądali na Emocje T V to spotkanie?
Pewnie, że tak. Ja, ja z przyjemnością e, zapraszam wszystkich i chciałbym, chciałbym, e, żebyśmy wszyscy się cieszyli z sukcesów Chrobrego i mam nadzieję, że, że te już przyjdą od, od najbliższej soboty.